Zapraszam Cię do obejrzenia krótkiego wideo, w którym demonstruję, jak stworzysz swój własny rytuał koncentracji. Wybierz esencję Destiny i dodaj kilka kropel do dyfuzora. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Przenieś całą swoją uwagę na zapach. Obserwuj go uważnie. Zastanów się, jakie nuty czujesz, jakich wrażeń doświadczasz. Zwróć uwagę, jak zapach dostaje się do Twoich nozdrzy wraz z wdechem. Określ swoją intencję. Czego dokładnie potrzebujesz? Jak chcesz się teraz czuć? Powiedz ją trzykrotnie na głos lub w myślach w formie dokonanej. Na przykład: jestem skoncentrowana, działam z lekkością, przepełnia mnie pozytywna energia. Wizualizuj, jak z każdym wydechem uwalniasz z głowy chaos, zmęczenie i wszystkie blokady, oddając je do ziemi lub podłogi, a wraz z pachnącym wdechem przepełnia Cię energia i jasność umysłu. Poczuj w sobie tę orzeźwiającą moc i uśmiechnij się do siebie. Gdy będziesz gotowa, otwórz oczy. Jak się teraz masz? Zaobserwuj mnie i poznaj pełną moc zapachowych rytuałów Esencje Materio.